Witajcie moi drodzy na praktyce wieczorne wyciszenie. Dzisiejsza sekwencja będzie miała za zadanie otworzyć przestrzenie, które w ciągu dnia są proporcjonalnie dużo częściej zamknięte i rozluźnić te obszary, które nam się tendencyjnie napinają. Zaczniemy od leżenia. Możecie użyć sobie wałka do jogi, ewentualnie wziąć koc, zrolować go i podłożyć pod kręgosłup. Jeśli masz wałek, osypujesz go tak, aby większa część wypełnienia znalazła się pod głową. Jeśli używasz koca, tak samo analogicznie układasz go na środku swojej maty. I teraz bardzo ważna rzecz, położenie się na wałku, czy to wałku na bolsterze, czy to na wałku z koca. Nie kładziemy się <laughs> samymi pośladkami przy wałku. To powoduje często napięcie odcinka lędźwiowego, czego chcielibyśmy uniknąć, więc przesuwamy pośladki mniej więcej długość dłoni od wałka, tak aby docelowo oprzeć linię dolnych żeber, o krawędź wałka. Kładziemy dłonie po bokach, stawiamy stopy, podwijamy pośladki w stronę pięt i kręg po kręgu schodzimy w dół. Obserwujemy, czy wałek podparł nasze dolne żebra, to miejsce, gdzie zapina się stanik. Dociskając stopy, przesuwamy pośladki do pięt, łączymy ze sobą stopy, kolana na zewnątrz do Baddha Konasana. Ręce na razie swobodnie po bokach. Jeśli Twoja broda mocno podnosi się do góry i przesuwanie brody w stronę mostka niewiele daje, tak długo falową, używaj wtedy koca pod głowę i pod szyję. I połóżmy teraz dłonie na brzuchu. Zobaczmy, czy nasz brzuch jest na tyle rozluźniony, aby mogła przez niego swobodnie płynąć fala oddechu. Na razie nic nie rób. Bądź obserwatorem, obserwatorką tego, z czym zaczynasz. I teraz możemy miękko wydłużyć wdech w stronę dłoni i obserwować, jak z wydechem nasz brzuch pod dłońmi opada, przesuwa się w stronę dolnych pleców. Wydłużony w czasie wdech.
I wydłużony w czasie wydech. Jeśli zaczyna się ziewać, to dobry objaw. Nie hamuj tego, pójdź za tym. To odpowiedź układu nerwowego na <clears throat> pojawienie się głębszego, dłuższego wydechu. I możemy sobie tutaj na początku oddychać właśnie w rejon brzucha, w rejon podbrzusza. Unieśmy teraz ręce, zaplećmy palce dłoni, wnętrza dłoni wywijamy do sufitu i miękko przenosimy ręce za głowę. Brodę przesuwaj w stronę mostka. Obserwuj, czy nie napinają się dolne plecy. W razie czego koryguj, przesuwając pośladki do pięt. Od razu zdejmij z siebie potrzebę robienia więcej. Niech Twoje ciało poddaje się działaniu grawitacji. Używaj więcej siły niż jest to niezbędne dla utrzymania kształtu tej asany. Wyobrażaj sobie, że chcesz wyciągać ręce bardziej do tyłu niż w dół. I jeszcze 3 cykle. Wydłużony wdech i rozluźniający brzuch i plecy wydech. Jeśli poczujesz, że bolą Cię biodra, możesz postawić stopy, dać biodrom odpocząć i wrócić do tego kształtu w dowolnym momencie. I podnieśmy teraz ręce, nie rozplatajmy palcy dłoni, spójrzmy na swoje dłonie i przestawmy teraz palec wskazujący drugiej dłoni na wierzch, tak aby zmienić splot. I raz jeszcze wnętrza dłoń do sufitu. I na wdechu ręce miękko do tyłu za głowę, broda lekko do mostka, twarz rozluźniona, nie chcesz robić więcej niż to niezbędne, aby nie wywołać kolejnego napięcia. Niech wszystko dzieje się naturalnie, niech ciało się otwiera dzięki Twojej świadomości i obecności. I teraz podnieśmy ręce, rozplećmy palce, puśćmy ręce w dół, poczujmy, jak ręce przyjemnie opadają do ziemi, dłonie się otwierają.
Poczuj przepływające ciepło, świadomość przez ręce. I teraz łapiąc dłońmi za zewnętrzne uda, pomagając sobie, składamy nogi, stopy na szerokość maty, kolana razem. Zsuń się lekko z wałka, przesuń jeszcze bardziej leniwie do maty. I teraz połącz dłonie, rozetrzyj dłonie, aby wytworzyć ciepło. I miękko przyłóż dłonie do swoich skroni. Niech palce wejdą pomiędzy włosy na skórę głowy. I wyobraź sobie, że ten dotyk, który sobie teraz dajesz, ściąga napięcie bardzo stopniowo. Z każdym kolejnym wydechem dociera do Ciebie informacja, że można się rozluźnić, puścić, odpuścić. I teraz tak jak jesteś, pomagając sobie dłońmi, możesz parę razy poprzetaczać bezwładnie głowę z boku na bok. Opuszkami palców wymasować skórę głowy. Łapiąc za nasady włosów, subtelnie odciągnąć włosy od skóry, skórę od powięzi, od mięśni na głowie. Tak to ma być przyjemne, bez przemocy. I rozluźnij się. Sprawdź, jak się teraz masz po tej krótkiej praktyce. I powolutku przewróć się przez bok, podpierając się dłońmi. Usiądź. Przejdziemy teraz do klęku podpartego. W naszej wyobraźni znajdziemy środek kręgosłupa, czyli znowu mniej więcej to miejsce, gdzie zapina się stanik, miejsce przyczepu przepony i zaczniemy tym miejscem malować koła w przestrzeni. Maksymalnie w prawo, w dół, w lewo, w górę. W prawo, w dół, w lewo, w górę. I w ten sposób będziemy próbować zataczać pełne koła.
Łącząc się z oddechem, wydech, kierunek w górę, wdech, kierunek w dół. I zauważysz, że ciało chce podążyć za tym ruchem. Pozwól sobie na to. Niech to będzie Twoja eksploracja. Staraj się nie usztywniać, nie myśleć, jak to ma wyglądać. Możesz sobie zamknąć oczy, aby pełniej się w to wczuć. I zmieńmy stronę. Wdech w dół, wydech w górę. Wdech w dół, wydech w górę. To ma być ruch dla Ciebie, o Tobie. <laughs> To, co widzisz, jest tylko inspiracją. I zatrzymajmy się w centrum. Opuśćmy teraz wyraźnie kość ogonową. Przesuńmy pośladki lekko w stronę pięt, barki od uszu i poprzeciągajmy się znowu z boku na bok, wyciągając skórę, tkanki z dolnych pleców. Obserwuj, jaki ruch Tobie przynosi ulgę, porusza Cię, budzi do obecności. Możesz się zatrzymać gdzieś, gdzie czujesz <laughs> ciekawsze doznania. Świetnie, zatrzymajmy się w centrum. Usiądźmy w pozycji skały. Przenieśmy ręce w tył, zaplećmy palce. Wyciągnijmy ręce do tyłu, ale nie po to, żeby się łamać w plecach, ale po to, żeby poczuć otwarcie pomiędzy barkami, podobojczykami. I rozluźnimy ręce i tak jak to robiliśmy w leżeniu, zmieńmy splot palców dłoni z tyłu, tym razem za plecami. I raz jeszcze budzimy łopatki dla otwarcia klatki piersiowej. Prowadzimy oddech i z wydechem rozluźnijmy się. Przejdźmy do klęku i z klęku do pozycji gołębia, czyli wyrzucamy nasze prawe kolano w stronę prawego nadgarstka. Wycofujemy lewą nogę i jeśli przy próbie opuszczenia prawego pośladka okazuje się, że upadamy na bok, wtedy warto wziąć jakąś poduszkę, kawałek koca. W tej serii regeneracja nie zależy nam na osiąganiu czegokolwiek.
Chcemy pozwolić sobie odpuścić i w odpowiednim ułożeniu ciała poczekać z cierpliwością, z życzliwością, aż nasze ciało poczuje się bezpiecznie w tym, co się dzieje i samo zacznie odpuszczać napięcia, bronić się. Możesz tutaj delikatnie przesuwać lewe biodro w dół, możesz się troszkę pokołysać. Rozluźnij zęby i twarz. Wyobrażaj sobie, że się zatapiasz teraz w tym kształcie i szukaj w sobie takiej postawy, która będzie otwarta, życzliwa na te ograniczenia, które spotykasz w swoim ciele. Twoją motywacją niech będzie intencja rozwoju, przyjemniejszego bycia w swoim ciele, a niekoniecznie osiągania czegokolwiek czy przełamywania. I teraz możemy dodać jeszcze jeden element. Zobacz, podwiniesz palce lewej stopy, uniesiesz lewe kolano, pociągniesz nim lekko do tyłu i wtedy ugniesz lewą nogę. Możesz spróbować albo lewą dłonią sięgnąć po lewą piętę, albo prawą. Jeśli to nie zadziała, możesz zarzucić pasek na kostkę i wtedy przybliżyć piętę do pośladka. I to jest taki kształt ciała, w którym często niestety pojawia się przemoc. Kiedy często ciągniemy za mocno, bo wydaje nam się, że to jest takie pokłosie mechanistycznego podejścia do ciała. Samo słowo rozciągać ma w sobie jakiś taki wymiar agresji. Czyli im mocniej pociągnę, tym szybciej mi się rozciągnie. No niestety nie jest to tak jak z gumą czy z materiałem. A nie chodzi o samo rozciąganie tkanki, a bardziej o pracę na układzie nerwowym, o pracę z naszym odruchem na rozciąganie. W najprostszym ujęciu jest to odruch, który ma chronić nasze ciało przed uszkodzeniem, przed naderwaniem. I ten odruch odbierają receptory, które są w naszych mięśniach, w ścięgnach i w powięzi. W powięzi jest ich 6 razy więcej. I kiedy nasze ciało odbiera jakiś bodziec jako zbyt agresywny, nagły albo za mocny, zaczyna usztywniać się. Czyli nawet jeśli ty czujesz ten opór i chcesz go przełamać, bo ci się wydaje, że jak mocniej pociągniesz, to lepiej, to wiedz, że siłujesz się sama, <laughs> sam ze sobą. To jest bardzo głęboki, szeroki temat, ale tak w skrócie można sobie powiedzieć, żeby nie chcieć po prostu walczyć samemu ze sobą.
Pięknie, powoli odpuśćmy lewą nogę. Przejdźmy na dłonie i przejdźmy do klęku. I z klęku kolana szerzej, stopy razem, pozycja dziecka, chwilę odpocznij. I znowu uwalniający wydech przez usta. Ciężka głowa. Nie ma się już do czego spieszyć, ani pobudzać. Wszystko, co miało zostać zrobione, na dzisiaj zostało zrobione. Teraz możemy się wyciszyć, aby dopełnić tego cyklu pobudzania i odpuszczania, działania i odpoczynku. I przejdźmy do klęku. Gołąb na lewą nogę. Masz dłonie na szerokość maty. Lewe kolano kierujesz do lewego nadgarstka. Wycofujesz prawe kolano. No i sprawdzasz, czy jeśli jest stabilnie, lewy pośladek nie lewituje zanadto, albo prawy pośladek nie unosi się jak Mount Everest ponad resztą ciała, to nie musisz koniecznie używać czegoś pod pośladek. Jeśli natomiast czujesz się niestabilnie, nierówno, przesuwaj więcej ciężaru ciała w prawo, na nogę prostą. A tu pod ten lewy pośladek możesz sobie coś podłożyć, aby nie walczyć. Możesz opuścić głowę, dodać lekkie kołysanie i spróbuj przemyśleć sobie te informacje o odruchu na rozciąganie, o tym odruchu, który ma Cię chronić przed kontuzją. Ciało nie wie, że jesteś na jodze <laughs> i chcesz sobie pomóc. Odbiera po prostu informacje, nie interpretuje ich w takiej bezpośredniej sytuacji. Po prostu mózg odbiera bodźce jako zagrażające, jako nadmierne, intensywne, agresywne i zaczyna chronić Ciebie, Twoje ciało przed kontuzją. Niestety, jeśli nie mamy tej wiedzy, często siłujemy się ze sobą i niestety taka praca często prowadzi do wyczerpania, do braku efektów, a w najgorszym wypadku do kontuzji. Czyli zamiast rozciągania możemy sobie pomyśleć o tworzeniu przestrzeni, a ta przestrzeń powstaje ze współpracy. Z tego, że nasze ciało odpuszcza napięcie, kiedy czuje się bezpiecznie, kiedy odpowiednio często wracasz do tego zakresu, do tego układu.
I podwijmy palce prawej stopy, podnieśmy prawe kolanko i zegnijmy prawą nogę. Kiedy już czujesz pierwszy odruch, <laughs> nawet jeśli to jest tu, zatrzymaj się, pracuj inteligentnie. Nie zawsze więcej znaczy lepiej. Nie chodzi o to, żeby ciągle robić więcej, tylko chodzi o to, żeby robić mądrze i przy mniejszym nakładzie mieć lepsze efekty. Bo dlaczego nie? Oczywiście jeśli chodzi o praktykę wzmacniającą, to jest inny rodzaj tutaj działania. Tam potrzeba ognia, zaangażowania i tej siły. Ale jeśli chodzi o wydłużanie, zdejmowanie napięcia, no to tutaj właśnie ten umiar i ta umiejętność zatrzymania się, kiedy jeszcze ten odruch nie jest taki intensywny. A kiedy nie zdąży nam się włączyć alarm, czerwone światło, ona coś tu kombinuje, ona coś tu chce za mocno. <laughs> Musimy się spiąć, żeby sobie czegoś nie zrobiła. Okay? Czyli robimy tyle, aby móc swobodnie oddychać. Rozluźniasz zęby, rozluźniasz swoją twarz. Nie ma tutaj czego osiągać. Można się jedynie zgodzić na to, co jest i poczekać. Zobaczyć, jakie to efekty nam przyniesie. I bardzo powoli odłóżmy prawą nogę, przejdźmy na dłonie i do klęku podpartego. Z klęku usiądźmy pośladkami na piętach. Rozluźnijmy barki, możemy sobie na chwileczkę ułożyć dłonie na ramionach. Jeszcze przechylić głowę z boku na bok. Na zakończenie tego spotkania dopełnimy uczucia bezpieczeństwa, wdzięczności. Podziękujmy sobie za dzisiaj. Zaobserwujmy zmianę, jeśli taka się pojawiła, nawet na najsubtelniejszym poziomie.
Ja Wam dziękuję za dzisiaj. Namaste. Jeśli podoba Wam się to, co tworzę, zostawcie komentarz, zostawcie kciuk do góry, subskrybujcie i podzielcie się tymi treściami z kimś bliskim, komu może to pomóc, kogo może to wesprzeć. Mnie to bardzo wspiera, jeśli zostawiacie po sobie ślad, mogę dotrzeć do szerszego grona i dzięki temu też dzielić się większą ilością treści z Wami. Mam nadzieję do zobaczenia niebawem. Spokojnego wieczoru. Namaste. Pa, pa.